Hej siemanko, witam was bardzo serdecznie, ja jestem Krzychu, a oto kolejny odcinek z levelowania maga Void Sea. Znajdujemy się w Andorhalu. Tak, znajdujemy się w Andorhalu. Dalej wykonujemy questy, dawno mnie już nie było. Naprawdę minął bodajże grubo ponad miesiąc, kiedy ostatni raz nagrywałem, kiedy ostatni raz w ogóle grałem tą postacią. I zobaczymy, co tutaj się z czym je. Mamy jakieś tam zadania, Cult Orders i Captive coś tam. Captive Plague Bear Freed, ok, i and Healed. Tu nie idziemy kwiatka podnieść, bo pilnuje go szalony niedźwiedź. Kwiatków mamy jak kwiatków, czyli dużo. Chodźcie, podniesiemy jakiegoś Kingsblooda. Stryk, stryk, w sumie podniesiemy, zerwiemy, zetniemy go. Idziemy dalej. Tak, na naszym zarąbistym kuraku. Koko, koko, kurak, spoko. Tutaj mamy jakiś Khadgar's Whisker. Spoko jest. Panie Khadgarze. Tyk. O, przepraszam bardzo, proszę mnie nie gonić. Szalone, napalone. Nie misie, tylko wilki. Tak, tak, tak. Pyk, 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 pyk. Chodźmy, chodźmy. Tutaj mamy tak. Mamy. Na pewno mamy kwiatka znaleźć. Stryk. <clears throat> Stryk, stryk, stryk. Kwiatek jest.
I'm out of range.
Tutaj jest jakiś gostek. Jak tu się grało? Jak tu się grało? Pyroblast jest pod dwójeczką, czyli zaczynamy z pyroblasta. Pyk, trójeczka, dwójeczka i załatwione. Ok. Powolutku pamiętam. Dobra. Alt i Q. Temu panu Forsakenowi też walniemy z pyroblasta. Pyk, pyk, pyk. Dobra. O, żyjesz. A, od tego gościa mam Cultist Order wziąć. Czego ja tu mam? A, dobra. Pyk, pyk, pyk. No, proszę, co pan, co to panie, co tu się dzieje? Dobra. Okej.
No to Spyroblasta. Puf. Bum, bum. Dobra, gościu. Mamy rozkazy kultystów. Kontynuujemy questa. Spoko, spoko. Następny quest. Kill 2 Krastovian Disciple Flash, coś tam, coś tam. Dobra, dobra. Pewnie mamy pozabijać dużo innych kolegów. Dlatego jedziemy dalej. Tu jest jakiś Forsaken. Jego też ubijamy. Ok.
I must get closer.
Tu jeszcze jakiś gostek sobie stoi na naszej drodze. Dlatego jego też zanihilowaliśmy. Myk, druga klatka otwarta. Dzięki, panie misiu. Tego pana też, w sumie to tą panią też musimy zabić, ponieważ ona broni nam dostępu do klatki misia. A jak wiemy, każdy miś chce być uwolniony. Był taki nawet film Uwolnić misia. Czy to była nawet orka? Nie wiem, kiedyś się dowiem. Musimy sobie zrobić ciasteczko. Każdy wie, że ciasteczka dobre są, trzeba pojeść. Nom, nom, nom. Dobra, żyćko pełne. Kolejne misiu do uwolnienia. Jeszcze chyba jeden. Tryk. Otwieramy. Panie misiu, czyli gotowe. O nie! O nie, o nie, o nie. Proszę mi tego nie robić. Pyk, pyk, pyk. Dobra. Jesteś, panie, już sztywny. Tobie jeszcze walniemy. Bum, bum. O ty. Kurcz. Pyk. Załatwione. Załatwione, załatwione. Dobra. Nie wiem, czy będziecie to słyszeć, ale odzywa mi się w tle świerszczyk. Tak, nie taki świerszczyk dla dorosłych, takie pisemko, tylko prawdziwy, żywy świerszczyk, taki robal. Odzywa mi się tutaj, bo mi gdzieś się wpieprzył. Posiedzę sobie na ganku, w swoim mieszkanku, na ogródku. No i co? No i przylos mi gdzieś tu do przedpokoju i mi tu sapie. Dobra, jak ja mam go uleczyć? Bo ja mam go jeszcze uleczyć.
Panie misiu. I to mi się nie podoba. Tu jest jakaś elita. Dlatego weźmiemy ją, dziabniemy. Pyk, pyk, pyk. Pyk, pyk, pyk.
I do not have a target.
Tego gościa od razu. Pyro, pyro, pyroblast. Dostaliśmy jakąś koronę. Ale jest to plate. Czekaj, czekaj. Into the woods. Nie to. Aha, muszę tego... Kurde. Ale jaja. Ale jaja. Mhm. To, żem teraz narobił. Tu trzeba przynieść, nie wiem, czy pamiętacie z poprzedniego odcinka, mieliśmy takiego questa, żeby trenować takiego nierozgarniętego druida. On się Zenkiki nazywał i to jest właśnie drugi quest, który jakby kontynuuje jego trening. Wysyłają nas tutaj razem właśnie z tym gościem, żeby właśnie uwalniać te misia, on je będzie uzdrawiał. I patent jest taki, że ja wziąłem tego questa, Zenkiki mi się zespałnił. Ale cóż, wylogowałem się i po wylogowaniu ten gostek wraca sobie na swoje miejsce tak jakby, czyli nam się odspałnia po prostu. Na bezczela po bezczelnemu. Także pan Zenkiki powiedział: screw you guys, I'm going home. Teraz muszę go poszukać, on gdzieś tu był taki jakiś gaj druidów. Powinien być przynajmniej jakiś taki gaj druidów. Jakieś tam obozowisko. Pozwólcie, że łyczka wody wezmę. <clears throat> Może nie przejadę jakiś tam drzew. Dajcie mi pana Zenkiki.
How may I aid you?
Panie Zenkiki, let's go man. Do. Nic się nie stało, mały delay. Ale nie ma tego złego, co by na dobre nie wyszło. Co my tu mamy? Runet Copper Rod, Large Bear Bone. Uuu. Ti, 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 ti. Panie Kiki Kiki, motherfucker Kiki Kiki.
How you doing?
No i po drodze oczywiście, jeżeli piękne okoliczności przyrody na to pozwalają, jak najbardziej mały Khadgar, Whistler, Whisker, przepraszam, dobrze, nie Wesker albo Whiskas, zostanie zebrany, ponieważ to kwiatki fajne są. Kwiatki fajne są, kwiatki warto zbierać. Mam już 161 skilla w zbieraniu kwiatków. Pyk. Jeszcze raz musimy pouwalniać te misie. Tamci się już pewnie zespełnili, także będę jeszcze raz musiał ich tutaj po pyskach skopać. Dobra, lecz go, panie Kiki Kiki. Tupcią, leczył go. O, tu jest mój jakiś tam rycerz. Rycerz to troszkę śmierdzi. Super. Tu jest jeszcze jakiś tam kultysta, kultystka. Nią też się musimy zająć. Super. Kolejnego misia bierzemy, on go uleczy. No, Zenkiki, działaj. Doktor Zenkiki. Może sobie tarczę podniesiemy, bo tarczy dawno nie używałem. Zapomniałem, jak tu się gra tym magiem. Okej. O, tu jest Blink. Blink też automatycznie podnosi nam tarczę. Ostatni misiu, dobra. Panie Zenkiki, dzięki wielkie. Polecam się na przyszłość. Teraz musimy tutaj coś zrobić. Ale w międzyczasie jeszcze weźmiemy i tego pana pobijemy. Tą panią w sumie. O, nasz Zenkiki jak zwykle nie panuje nad swoimi mocami. Dobrze jest, ale dał mi buffa. Opatrzcie sobie, Agility Intellect o 5% podniesione. Tu jakieś gluty. Gluty, mamuty. O, nawet go zabił. <clears throat> Pewnie mu critical wszedł. Pan Zenkiki dobry jest, warto mieć takiego pomagiera. Zawsze z kompanionami gra się fajniej niż samemu, bo zawsze ty nie musisz tego jednego ciosu, który znaczy jak zostanie, nie wiem, 2-3% życia twojemu przeciwnikowi, to nie musisz kastować od początku, tak jak ja teraz tego fireballa przez 3 sekundy, jeszcze też go nie zabiłem.
I need to target something first.
No, tylko ten twój kolega, przyjaciel najlepszy może za ciebie go wykończyć, prawda? Tu mamy, co my tu mamy? Oczywiście tutaj biegają tam jakieś, nie wiem, potwory Frankensteina. Tu jakieś mamy zmutowane galaretki doktora Edgera, czy tam Gelwę. I co? Co? Dobra.
Jakiś Flash Cobbled Reaper. Przywitajmy się z nim bardzo miło. Dzień dobry, panie Cobbled Bobbled.
I require a target.
Cześć. O, ty jesteś trochę duży. To ja się z tobą przywitam troszeczkę bardziej specjalnie. Albo nie tak samo jak z kolegą. I jeszcze ci walnę nieświeżym, czosnkowym oddechem. O, podrzucił mnie z radości, złapał mnie. Hej, hej, kolego. Dobra. Mamy kolejnego flash, coś tam, coś tam. Pyk, pyk, pyk.
I do not have a target.
Tupcio. Tu mamy, jeszcze mamy zabić. Aha. Jakiegoś discipla. Ale tak czy siak musimy rozwalić ich wszystkich. Unholy Corpul Scale. Whatever. No nie no, tak czy siak muszę zabić wszystkich. Ponieważ oni mnie zagrują.
I require a target.
<clears throat> Dobrze, że mam tego mojego przyjaciela. Przyjaciela Zena Kikiego. O, tu jest jakiś tam skarabeusz. Prawie jak Morfeusz. To my se na niego zużyjemy. Nasze cooldowny sobie zużyjemy. Okej. Idzie drugi, zaatakuje mojego kumpla Zenkikiego. Nie, nie, on go w ogóle nie zauważa, on się tylko agruje na mnie. Nie wiem, dlaczego tak jest. Wykończ go, tak, mój trolli przyjacielu. Nie wiem, dlaczego troll towarzyszy przedstawicielowi Alliance, no ale dobra. Aha, czyli muszę... Troszeczkę się zagubiłem. Tu mam iść w jakieś ścisłe, określone miejsce na tej jaskini, ponieważ tam się znajduje ten disciple, czy jak oni tam się zowią. Teraz nie jestem pewien, czy ja dobrze pójdę, to pewnie ślepy zaułek. Tak, oczywiście. Jak zwykle, on nawet blink nie wyszedł. No ale co. Dobra, dobra. Tędy nie przejdę. Tu u góry kolega już na mnie snajpi.
Jak każdy wie, im wyżej stoisz, tym więcej widzisz, haha. Ta zasada nie tyczy się WoWa, ponieważ tutaj każdy mob ma oznaczony range, którego dopiero agruje. Mam nadzieję, że ten się na mnie nie rzuci. Nie rzucił się. Tutaj jakiś ziomecek. Chodź, ziomecku, ja cię pacnę. Pach, pach, pach. No i co?
I need to target something first.
No, duży kolego, co ty tu weź, idź, idź do siebie. Sio, sio, sio. Aksz, aksz, sio. Dobra, poszedł, poszedł. My go ładnie ominiemy. Tu jest kolejny potwór Frankensteina. Albo jego kolega jakiś. My go oczywiście zabijamy, super. Ok. Dobra, jeszcze jednego Disciple.
Too far away.
Jeszcze jednego ucznia czarnoksiężnika musimy zabić. Muchłe, chłe, chłe. O, zmienił się w bunkina i myk, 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 sam siebie bije. <laughs> O man. <laughs> Goście jest bezbłędny. Aha. No i co? Wychodzi na to, że wyjście z jaskini jest tam. A udamy się, zobaczymy. Pom, param, param. Rzucił we mnie jakimś tasakiem wejść w ogóle. Dobra, dobra, chodźcie, chodźcie, chodźcie. Tu jeszcze mamy jednego potwora Frankensteina do zabicia. I mam nadzieję, że będziemy mogli wydostać się z tej opuszczonej przez bogów jaskini. Opuszczonej przez światłość jaskini. Pewnie nie.
Gdzie tu jest wyjście? Na lewo. Okej, dziękujemy. Ale oczywiście już się nasze gluty mamuty pospawnowały.
I require a target.
No, I require a target, czyli zabiłem go dosyć ekspresowo. Tu jest... A, jeszcze cię dziabnę masz.
I must get closer.
A masz, kolego, żebyś nie płakał. Że nikt cię nie bije. Dziękuję. 6 silvera do kieszonki sobie schowałem. Pyk, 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 pyk. Tu mam bliziutko questa. Tu jest karawana. Tutaj jest karawana, ale. Czy jak ja pójdę do tej karawany, to nie będę musiał jechać dalej? Może jeszcze nie. Zobaczymy. Przejdźmy się, bo mamy bliżej, a nóż widelec to będzie tylko taki nieznaczący questik, ale raczej wątpię, bo kolejny quest będzie pewnie, abym udał się z nią gdzieś tam dalej.
What do you offer?
Into the woods, ok.
The only honest merchants at Gilneas.
A, mam jej ziomeczków znaleźć, tak, pamiętam to. Tutaj sobie odblokuję jeszcze Flight Mastera. Może się przelecę.
Talk to me.
Może się przelecę. Przelecę się do tego wcześniejszego obozowiska, żeby tam questy poddawać. Na razie się napiję wody. Dobra, dobra. Ciekawe, jak tam ten mój ziomek z Enkiki, czy on ze mną przyleci, czy nie. Czy znowu zniknie? A w międzyczasie pyknąłem levela, już 55. Ui, super. Panowie szlachta i nie szlachta.
Good fortune. Arcanon Poros.
Dziękuję.
You wish to speak? Walk with
Dostałem quest achievementa. Ui, brawo ja. Dobra, disenchant, pyk. Disenchant, this, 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 disenchant. Dobra. Wszystko zmielone. Jeszcze sobie travel mamuta przywołamy, posprzedajemy sobie rzeczy. I. Dwie sprawy. Zbierzemy se kwiotki. <clears throat> Bo mamy dwa kwiotki blisko, a kwiotek równa się pieniądz za ten kwiotek plus kwiotek równa się 1750 expa, a 1750 expa za przeproszeniem piechotą nie chodzi. Także wracamy do pana Flightmastera. Wracamy do pana Flightmastera i
Need help?
wracamy się do tej karawany. Tam będziemy musieli znaleźć pozostałych dwóch, czy nawet trzech członków, ale wydaje mi się, że dwóch tejże karawany. Jak wykonam te questy, będę mógł ruszyć razem z tą Worgenką dalej w głąb Plaguelandu. To jest bodajże Eastern Plagueland, tak. Aż do samego Lights Hope Chapel, czyli miejsca, gdzie Scarlet Crusade, jakoś tam inaczej oni się nazywają, oni tam mają swoją główną bazę. W tamtym miejscu właśnie rozgrywa się prolog Death Knightów, to finał prologu Death Knightów, kiedy to Lich King wysyła na śmierć swoją armię właśnie rycerzy śmierci, którzy są mu ślepo wierni. Nie licząc się z tym, że oni po prostu dostaną tam baty, bo ten Light Chapel to jest święte miejsce, a jak wiadomo świętość, czyli Holy, ma niesamowitą przewagę nad wszystkimi nieumarłymi. Po prostu moc światłości niszczy nieumarłych, prawda? O, to tak blisko mapa była. Dobra, gdzie jedziemy? Najpierw jedziemy krasnoluda uratować. Musimy się... Co ja robię? Co ja robię? Nie, te bo guziki mi się pomyliły. Tylko nie moje guziczki. Musimy jechać górą. Boczkiem, boczkiem, z krajem rzeki jakoś. Może po drodze będzie jakiś kwiotek. Ja jestem za, a nawet przeciw. Ale wcześniej będę musiał zakończyć odcinek, ponieważ mamy już 23 minuty odcinka. Dziękuję Wam, że byliście ze mną. Ja byłem Krzychu z kanału Kuźna GamePlay, to była Voidsea, nasz Fire Mage. Zapraszam do komentowania, oceniania i subskrypcji. Dzięki, na razie, cześć.